Trump w końcu skapitulował. Już Ci tłumaczę, o co mi chodzi, a warto mnie posłuchać, bo to pokazuje, że jednak ten człowiek bardzo dobrze słucha tego, co mówią mu ludzie w jego kraju. Otóż e, Trump, wprowadzając cła na różnego rodzaju produkty w kwietniu tego roku, między innymi obłożył kawę pięćdziesięcioprocentowymi cłami. Co się stało? No, kawa w tym czasie dla zwykłych Amerykanów podrożała aż o dwadzieścia dwa procent. Wiele osób, wielu jego doradców, wielu senatorów, zwłaszcza z partii republikańskiej, chciało, żeby wyłączył jednak tą kawę z ceł po to, aby ulżyć zwykłym Amerykanom. No i w ostatni czwartek Trump właśnie podpisał dokument, który wyłącza kawę z ceł. Ale czy to tak naprawdę oznacza spadki na rynku kawy? Sytuacja jest naprawdę bardzo ciekawa, bo tak naprawdę obniżenie ceł przez Trumpa wcale nie musi oznaczać, że kawa dla Amerykanów potanieje. Dlaczego? Bo kawy po prostu jest mniej na świecie. Ona może na chwileczkę stanieć, ale według mnie w długim terminie czasu kawa po prostu na świecie będzie drożeć, bo kawy jest mało. Mało drzewek obrodziło w tym roku owoce, a co za tym idzie, w przyszłym roku mało tej kawy zostanie zebrane, no i po prostu kawa będzie cały czas drożała. A ty, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak możesz na takim trendzie na kawie zarobić i nie bądź, nie być zezłoszczonym tak jak Trump, ale się z tego cieszyć, to serdecznie zapraszam Ciebie na mój bezpłatny webinar, gdzie właśnie opowiem Ci, w jaki sposób możesz między innymi zarobić na kawie. Krok po kroku przedstawić Ci moją strategię inwestycyjną między innymi dla rynku kawy. Zapisz się teraz na to wydarzenie, link do zapisu znajdziesz tutaj albo w opisie tego filmu, albo w moim bio, albo tutaj w komentarzu. Zatrzymaj to wideo, tą rolkę, no i skomentuj, tak, co myślisz o rynku kawy, czy pijesz kawę, czy zauważyłeś wzrost jej ceny. I zapraszam serdecznie do inwestowania. Pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.